Od czasu swojego powstania kolej to jeden z najszybszych i najbardziej efektywnych środków transportu. Rozwijana przez dziesięciolecia, zajmuje ważne miejsce w logistyce ludzi i towarów. Jej zalety, takie jak stała trasa, wysokie prędkości i przepustowość, połączone z prostotą sterowania, znajdują zastosowanie także w przemyśle. Firma SEW Eurodrive od lat oferuje niezawodną technikę napędową stosowaną w szerokiej gamie zastosowań. Jednym z nich są systemy kolejek podwieszanych. Właśnie takie rozwiązanie przybliżę Państwu w dzisiejszym filmie. Nazywam się Filip Mateuszuk, jestem inżynierem projektów Max Solution w firmie SEW Eurodrive i zapraszam na zwięzłe przedstawienie systemu EMS Basic z rodziny rozwiązań transportu szynowego SEW Eurodrive. Kolejki podwieszane znajdują zastosowanie wszędzie tam, gdzie wymagana jest niezawodność, wysoka wydajność i oszczędność miejsca lub wyjątkowo długie trasy transportu. Zastosowanie jednolitej bazy napędowej z możliwością dostosowania części załadunkowej dokładnie do Państwa wymagań oznacza, że system ten można zastosować w przemyśle samochodowym do wożenia elementów karoserii, spożywczym, transportując palety lub półprodukty, lub też transportując rozmaite komponenty na stanowiska produkcyjne. Transport z wykorzystaniem systemu EMS Basic opiera się na kilku prostych założeniach. Po pierwsze, odbywa się w zamkniętej pętli o mniejszym lub większym stopniu rozbudowania, podzielonej na logiczne segmenty. Po drugie, pojazdy, zwane potocznie zawieszkami, poruszają się po torze w formie pojedynczej szyny podwieszonej pod sufitem hali lub na specjalnie postawionej konstrukcji, dzięki czemu cała powierzchnia hali jest do dyspozycji produkcji. Na szynie umieszczony jest szynoprzewód do zasilania oraz sterowania zawieszek. Po trzecie, zastosowany został niezawodny system sterowania półfalowego, pozwalający na łatwe przesłanie tej samej komendy ruchu do wszystkich zawieszek w danym segmencie. Dlaczego sterowanie półfalowe jest takie proste i niezawodne? Komendy jazdy zadane przez nadrzędny sterownik PLC generowane są w modułach HTM120 i przesyłane przez szynę komend C1 lub C1 i C2 do falownika MoviPro. W najczęściej spotykanym rozwiązaniu z jedną szyną komend parametryzuje się 3 z 4 dostępnych wartości. Brak komendy – zatrzymanie. Pełna fala – prędkość wysoka. Górna połówka fali – prędkość niska. Dolna połówka fali – zwykle prędkość niska do tyłu.
Prędkości i kierunki można parametryzować w oprogramowaniu MoviVision. Zwrotnie, falownik MoviPro zawieszki wysyła poprzez szynę wiadomości M parametryzowalną informację o swoim statusie. Najczęściej parametryzuje się dwie wiadomości. Jedna, wybrana połówka fali, obecność zawieszki w segmencie toru. Pełna fala, błąd zawieszki w segmencie. Brak wiadomości oznacza brak zawieszki w segmencie. Sygnały z segmentu zbierane są przez moduł HRM15 i przesyłane w formie dyskretnej do sterownika PLC. Komendy oraz wiadomości generowane są w odniesieniu do jednej z faz zasilających. Nie ma konieczności stosowania dodatkowych przewodów. Zakres sterowania można łatwo rozszerzyć, stosując umieszczone wzdłuż toru czujniki magnetyczne. Ostatecznie zastosowane decentralne falowniki MoviPro o mocy 1,5 kW mogą zostać połączone z dedykowanym motoreduktorem serii H, oferującym możliwość łatwego rozsprzęglania napędu, np. w celach serwisowych, lub z dowolnym motoreduktorem z silnikiem asynchronicznym z katalogu firmy. Dodatkowe możliwości rozbudowy oferują zastosowanie wind i zwrotnic, czujników kolizji i buforowania oraz systemy bezpieczeństwa funkcjonalnego. Podstawowe elementy systemu oferowane przez SEW EuroDrive obejmują falownik MoviPro PHE o mocy 1,5 kW sterowany półfalowo. Jest on wyposażony w wyświetlacz z odbiornikiem podczerwieni do połączenia pilota zdalnego sterowania, wejście STO i standardowo stosowane szybkozłącza do łatwej instalacji elektrycznej. Całość zamyka moduł pamięci zawierający wszystkie podstawowe informacje o zawieszce. Motoreduktor, tutaj serii HK, czyli walcowo-stożkowy ze zintegrowanym sprzęgłem do łatwego zwolnienia zawieszki, np. podczas serwisu czy transferu pomiędzy stacjami. Generator sygnałów połówki fali sterowany z nadrzędnego sterownika PLC, oprogramowanie MoviVision do parametryzacji i uruchomienia falowników, pilot zdalnego sterowania na podczerwień do ręcznego ruchu zawieszki. Dodatkowe komponenty, które można zintegrować z systemem, zawierają optyczny czujnik buforowania, magnetyczne przełączniki służące do zmiany prędkości lub pola zatrzymania, czujniki zbliżeniowe obsługiwane przez nadrzędny sterownik PLC. Wysoka elastyczność budowy systemu wynika z możliwości zastosowania odcinków prostych, zakrętów, zwrotnic, wind i wciągników, dzięki którym relatywnie prosty system można przekształcić w żyjący labirynt z setkami zawieszek w torze. Aby umożliwić płynne sterowanie tym ruchem, tor podzielony jest na logiczne bloki jak prawdziwa linia kolejowa, które są załączane, wyłączane lub modyfikowane przez aktywację odpowiedniego generatora półfalowego. Logiką zajmuje się nadrzędny sterownik PLC, a interpretacją falownik MoviPro na zawieszce. Dzięki takiemu podziałowi mogą Państwo osiągnąć dokładnie zamierzony efekt od strony mechanicznej i procesowej.
Jak Państwo widzicie, system EMS Basic oparty o komponenty SEW EuroDrive jest prosty w swojej idei i jednocześnie umożliwia budowę skomplikowanych układów transportowych. Może to być zamiennik ciągu przenośników, rozbudowanego systemu Power and Free w lakierni, czy też integralna część linii produkcyjnej na spawalni. SEW EuroDrive oferuje rozwiązania systemowe EMS jako partner globalny i lokalny, pomagając w doborze, projektowaniu i uruchomieniu systemu. Jeżeli chcielibyście się Państwo dowiedzieć więcej na temat rozwiązań EMS oferowanych przez SEW EuroDrive, zapraszamy do kontaktu z działem projektów Maxolution.